Już po raz dziewiętnasty w Zawierciu rozegrano halowe Mistrzostwa Polski Oldboyów w piłce nożnej. W turnieju wzięło udział osiem drużyn. Prawo gry w tej imprezie nabywane jest automatycznie z chwilą ukończenia trzydziestego piątego roku życia.
Tradycyjnie w zmaganiach o Mistrzostwo Polski w hali kibice nie mogą narzekać na brak emocji. Tutaj nikt nie kalkuluje, nie ma gry na pół gwizdka czy też odpuszczania, by ewentualnie trafić na wygodniejszego rywala w kolejnej fazie.
Są zespoły, które od lat tutaj brylują. Mówię tu o Małopolskim Związku, mówię tu o Górniku Zabrze, mówię o Warmii Olsztyn i to po prostu w tym wieku to wszystko zależy, czy zawodnicy załatwią sobie w swoich macierzystych zakładach jakieś dni wolne, urlopu, żeby tu dojechać, a więc to jest taki no, trudny moment, żeby powiedzieć, w jakim składzie ci zawodnicy przyjeżdżają. Na pewno poziom utrzymuje się niezmiennie na takim samym, uważam, wysokim pułapie.
W Zawierciu jak co roku nie zabrakło dawnych gwiazd. W zespole Małopolskiego Związku Piłki Nożnej o zabezpieczenie tyłów zadbał były gracz Wisły Kraków Dariusz Marzec. Bramki Sarmacji Będzin strzegł z różnym skutkiem Marek Bęben, jedna z legend Zagłębia Sosnowiec i Górnika Zabrze. Trenerem tego ostatniego zespołu w Zawierciu był Stanisław Oślizło. Na boisku prym wiedli mocno związani z futsalem Adam Kryger i były reprezentant Polski Robert Dąbrowski.
Nasze życie to jest piłka i adrenalina związana z tym, emocje. My się tu klepiemy z przyjaciółmi i jesteśmy kolegami, ale proszę zobaczyć na parkiecie tam e, wszelkie, wszelkie, e, że tak powiem, nasze przyjaźnie się kończą i jest walka na całego. Także to, to po prostu w nas siedzi i, i cieszymy się, że, że mamy zdrowie do tego, żeby to robić.
Tytuł mistrzowski po raz trzeci z rzędu zdobył zespół Mitsubishi Górnik Zabrze. Zabrzanie w finale pokonali reprezentację Małopolskiego Związku Piłki Nożnej cztery do dwóch. W spotkaniu o miejsce trzecie gospodarze Stadion Zawiercie przegrali z kadrą Warmii i Mazur dwa do ośmiu. Za rok jubileuszowe dwudzieste mistrzostwa również w Zawierciu.